You are here to focus on your academic futures.
Moi drodzy, jako że wy, tak samo jak i ja, czekamy niesamowicie na Dziedzictwo Hogwartu, tak obiecałem się również z wami dzielić wszystkimi nowościami, które odnośnie tej gry będą wychodzić, a jedną z nich jest to, że poznaliśmy zupełnie nową fabularną postać, którą jest dyrektor Hogwartu, Phineas Nigellus Black, grany przez wyjątkowego Simona Pegga, którego absolutnie uwielbiałem w Hot Fuzz. <laughs> Jeżeli nie oglądaliście tej komedii, to musicie.
Jog on.
Postać Phineasza, bo tak można tłumaczyć jego imię na polski, znacie prawdopodobnie z książek albo z filmów, bowiem jego portret wisiał w biurze Dumbledora. Jest on najmniej popularnym i lubianym dyrektorem w historii Hogwartu. Niesamowicie się cieszę, że zaangażowali Simona Pegga do tej roli, bo jest fenomenalnym aktorem i wierzę, że zrobi naprawdę niesamowitą robotę jako postać, która będzie niezbyt pozytywną, ale za to poważną, jako że jest dyrektorem, choć prześmiewczą, bo nie da się ukryć, że dodali mu na pewno humorystycznego charakteru. Wyznaczony jest przez ministerstwo, pewnie po znajomości i prawdopodobnie, jak Simon Pegg zresztą zauważył, przyjął tę posadę, no nie z miłości do nauczania czy uczniów i chęci edukowania dzieciaków, ale raczej prestiżu, jaki ze sobą niesie. Wiecie, możliwości powiedzenia ho, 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 jestem dyrektorem Hogwartu i tyle, <laughs> bo nic swoją postacią raczej nie chce wnieść ciekawego.
I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow.
Nazwisko Phineasza, czyli Black, może od razu kojarzyć się z nazwiskiem Syriusza Blacka i nie bez powodu, bowiem Syriusz jest jego praprawnukiem. Co z tym idzie, jest on poniekąd spokrewniony z samym Harrym Potterem. Niezbyt jest się czym chwalić, ale mimo wszystko, no, ciekawostka.
Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student.
Sam Phineas jest oczywiście bardzo dumny z tego, że należy do domu Ślizgonów i jak się okazuje był ostatnim ze Slytherinu, który miał okazję być dyrektorem Hogwartu, jako że no następną osobą był dopiero w wiadomych okolicznościach profesor Severus Snape. Sam Simon Pegg podkreśla też bardzo fajnie, że jeżeli jest jakaś lekcja, którą gracze i uczniowie Hogwartu mogą wynieść z obcowania z Phineasem Nigellusem Blackiem, to taka, żeby nie być jak Phineas Nigellus Black. <laughs> Dzisiejszy odcinek jest dosyć krótki, ale no za wszelką cenę chciałem wam przedstawić tę wyjątkową postać, jako że obiecałem wam wszelakie informacje na temat Hogwarts Legacy, kiedy tylko będą one wychodzić i mam nadzieję, że na serię na kanale czy na samą grę czekacie. Jeżeli tak, pamiętajcie o kciuku w górę, nie zapomnijcie też oczywiście o subskrypcji i dzwoneczku, wtedy żaden film was nie ominie. A ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o 16 i 19. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie je ciepło i do miłego usłyszenia.